Co miał na myśli Leonardo da Vinci, pisząc „Przywiąż swój wóz do gwiazdy"? Jak zamienić te słowa w twój osobisty przepis na sukces? I co może pójść nie tak?
Kanał prawy.
Wszyscy kojarzymy Leonarda da Vinci jako twórcę słynnego portretu Mony Lizy, badacza geometrii i anatomii, co zaowocowało słynnym rysunkiem Człowiek Witruwiański. Był także wizjonerem, który projektował machiny bojowe i powietrzne, od czołgu przez helikopter po samolot. Ale czy wiedziałeś, że ten renesansowy geniusz był również autorem krótkich bajek, opowiadań i intrygujących sentencji, takich jak „Przywiąż swój wóz do gwiazdy"? Jak możesz odczytać te słowa i uczynić z nich swoją życiową maksymę na cały nowy rok? Wyobraź sobie, że wóz symbolizuje wszelkie cele, które chcesz osiągnąć. Ukończenie studiów, zdobycie wymarzonej pracy, założenie własnej firmy, wszystko to, co uznajesz za swój tegoroczny priorytet. Gwiazda to zarówno twój silnik, jak i kompas. To wartość, która napędza twoje działania i nadaje im kierunek. Może nią być rodzina. To dla niej pragniesz zdobyć dyplom, rozwijać karierę lub stworzyć świetnie prosperujący biznes. Albo uczciwość. Jeśli to ona cię prowadzi, podejdziesz z pełnym zaangażowaniem do egzaminów i konsekwentnie będziesz unikać kontrowersyjnych zawodów czy branż. W takim ujęciu sentencja „przywiąż swój wóz do gwiazdy” oznacza jedno. Połącz swoje cele i zadania z wartością, która ma dla ciebie prawdziwe znaczenie. Oczywiście zdarzą się dni, gdy zapał osłabnie, a pokusa porzucenia planów będzie wielka. To właśnie wtedy twoja gwiazda przejmie stery. Pociągnie twój wóz i przypomni ci, dlaczego ruszyłeś w tę podróż. Zamiast patrzeć na wyboistą drogę, wznieś choć na moment wzrok swój ku górze, ku temu, co naprawdę ważne. I nagle twój wysiłek nabierze sensu, a tempo wyraźnie przyspieszy. Łatwe? Niekoniecznie. Czy warte wysiłku? Zdecydowanie tak. A dlaczego nie jest to łatwe? W czasach Leonarda da Vinci większość ludzi mieszkała w małych miejscowościach i mogła bez przeszkód podziwiać gwiazdy. A dzisiaj? Znasz pojęcie zanieczyszczenia świetlnego? To efekt nadmiaru i źle zaprojektowanego oświetlenia. Latarnie na każdym kroku, zbyt jasne i migocące reklamy, reflektory świecące nie tam, gdzie trzeba. W dużych miastach, jak Warszawa, Londyn czy Nowy Jork, nocne niebo traci swój naturalny blask. Chcesz znów zobaczyć gwiazdy? Wybierz się w Bieszczady, na Kaszuby, Polesie Lubelskie, w Góry Izerskie albo do Puszczy Augustowskiej. Tam ciemność nocy ciągle odsłania swoje piękno. Ale wiesz co?
Zanieczyszczenie świetlne dotyczy także świata wartości. Prawdziwe, naturalne wartości coraz bardziej giną w blasku ich sztucznych kuzynów, pseudowartości, które kuszą, chociaż nie mają żadnej głębi. Tak jak w mieście nie widzisz gwiazd, tak twój moralny kompas gubi się przez pogoń za szybkim sukcesem, lajkami na Instagramie czy konsumpcją na pokaz. Aby odzyskać orientację, musisz odciąć się od zgiełku i wrócić do tego, co ważne. Dopiero wtedy prawdziwe wartości rozbłysną w twoim życiu niczym najjaśniejsza gwiazda na nocnym niebie. Dzięki temu twój wóz pewnie podąży właściwą drogą. To już wszystko na dziś. Jeśli spodobał Ci się ten odcinek, zostaw lajka, komentarz i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych materiałów.
Kanał prawy.